W szachach dobrze jest mieć ciąg na bramkę. Bez tego trudno liczyć na zwycięstwa. Ale nie każda pozycja sprzyja temu, by szarpać szynkę niczym reksio. Zanim rzucimy się do ataku, trzeba zadbać o trzy fundamenty. Centrum, bezpieczeństwo króla i koordynację figur. Bo inaczej wygląda to jak wysłanie wojska do walki w kalesonach albo Chaplina na pierwszą linię frontu. Chcesz zobaczyć, jak wygląda szachowa szarża w kalesonach? Zapraszam. W dalszej części nagrania pokażę Ci to na kilku przykładach. W tej oto pozycji yy, powstałej w wyniku partii włoskiej, partii granej między silnymi zawodnikami, pozycja jest mniej więcej równa. Białe zdecydowały się na agresywne działania yy, i rozpoczęły to posunięciem G cztery, zamiast kończyć rozwój, czyli gdyby białe tutaj wprowadziły skoczka i czym prędzej dążyły do wykonania roszady, wtedy moglibyśmy rzeczywiście uznać, że pozycja jest równa. Tymczasem białe tutaj zagrały G cztery, no chciały ulepszoną wersję, yy, chciały za chwilę wprowadzić tutaj skoczka, no i faktycznie gdyby czarne tutaj przespały yy, ten moment, nie zagrały odpowiednio dynamicznie, no to wtedy może białe rzeczywiście osiągnęłyby jakąś przewagę. Natomiast czarne wykorzystały moment, w którym białe jeszcze są nierozwinięte do końca i przystąpiły do dynamicznych działań posunięciem A pięć. Tu białe powinny już niestety konsekwentnie dążyć do swojego, do realizacji swojego planu i pozwolić, czyli po skoczku G, G, G trzy pozwolić czarnemu na zdobycie przestrzeni i wygonienie gońca na bardziej pasywną pozycję. I ta pozycja jeszcze byłaby do, w pełni do zaakceptowania. Natomiast białe już chciały przechytrzyć czarnego, nie chciały mu, mu dać niczego konkretnego i wykonały ruch goniec A cztery. I to niestety już był mm, gwóźdź do własnej trumny, dlatego że czarne mogły już rozstrzygnąć tę partię na tym etapie. Nastąpiło bicie na E cztery, bicie na E cztery, no i z uwagi na bardzo dobry rozwój czarnych figur oraz króla białego w centrum, brak łączności między wieżami, figury niewprowadzone, czarne przeprowadzają kombinację ofiara figury na E cztery, hetman E cztery, goniec D pięć, hetman musi zejść na pole E dwa, następuje E cztery, no i pozycja jest już całkowicie przegrana. Natomiast zobaczmy, czym się to, ta partia zakończyła. Po gońcu na C sześć nastąpiło goniec C sześć, skoczek D cztery, E trzy, odsłonięcie gońca, wisi wieża, białe wybiły gońcem na E trzy, goniec H jeden i po roszadzie hetman F sześć, czarne osiągnęły wygraną pozycję. Ładny jeszcze byłby finał tej partii, gdyby po posunięciu E trzy białe zdecydowały się na wybicie gońca. Wówczas czarne dawały mata w jednym posunięciu. Kolejny przykład na przedwczesną agresję. Białe będące na posunięciu przede wszystkim powinny zadbać, zatroszczyć się o zakończenie rozwoju, czyli posunięcie skoczek F trzy, goniec E dwa, roszada i pozycja byłaby białego całkiem w porządku, tak, z przewagą w przestrzeni w centrum. Natomiast białe uznały z jakichś powodów, że jest to właściwy moment na rozpoczęcie aktywnych działań. No i rozpoczęły te działania, ale niestety było to bardzo niedobre, ponieważ po posunięciu E pięć czarne odpowiedziały ruchem skoczek G cztery, zaatakował pionka na E pięć, no i białe, no chcąc nie chcąc, yy, broń, trzeba bronić pionka, yy, wykonały ruch F cztery. Chociaż obiektywnie rzecz biorąc, tu lepsze było już yy, pogodzenie się ze stratą pionka yy, po skoczku F trzy, yy, skoczek E pięć, skoczek E pięć, goniec E pięć, yy, jakiś goniec E dwa, no roszada. Oczywiście czarne stoją dużo lepiej. No i zresztą trudno się białemu dziwić, skoro już było posunięcie E pięć, no trudno, żeby białe, białe nie spodziewały się odpowiedzi czarnego, więc konsekwentnie zagrały F cztery. No to niestety dla białego pozwala na rozwinięcie czarnymi tutaj bardzo silnego ataku. Tak, po skoczku B cztery z tempem na hetmana, hetman musi odejść na pole D jeden i goniec wpada na pole F pięć, grożąc tutaj widełkami. Białe zagrały hetman. Zresztą tutaj już w tej pozycji niewiele można wnieść, jeżeli chodzi o jakiś sposób ratowania się przed tą sytuacją, więc białe zagrały hetman A cztery, no i być może przeoczyły ruch przeciwniczki król F osiem. No bo jasną sprawą jest, że nie można hetman D siedem z uwagi na goniec B pięć. Pewnie białe kalkulowały, że czarny musi zasłonić się gońcem, goniec D siedem. Wtedy faktycznie białe nawet by stanęły całkiem dobrze po ruchu goniec B pięć. Tymczasem niespodzianka, król F osiem, no i niestety nie ma już ratunku. Następuje dalej H trzy, skoczek C dwa, król idzie na wojenkę, w tych tak zwanych kalesonach, o których wspominałem na początku, A sześć. No ten ruch jest też bardzo fajny, bowiem jest to stworzenie zagrożenia dla białego, realne, bardzo realne zagrożenie dla białego hetmana.
Hetman C cztery, biały próbuje tym hetmanem gdzieś tam uciekać, a czarny ma to w nosie, tak? Dalej atakuje, poświęca pionka, dzięki któremu czarne mogą wkroczyć wieżą na otwartą linię. Biały hetman gdzieś tam się błąka po, po szachownicy. Czarne inkasują materiał, H G cztery, goniec G cztery, król F dwa, no i jest to już pozycja całkowicie przegrana dla białego. Na własne życzenie. No i mamy wisienkę na torcie. W roli głównej Michał Tal, no, znany z jego agresywnego stylu gry. No i tutaj białe, e, będące na posunięciu, m, zamiast zatroszczyć się o rozwój, naturalny rozwój figur, czyli jakiś ruch typu skoczek C trzy, chyba najlepszy, goniec E trzy jeszcze można tutaj, e, wykonać takie posunięcie. Natomiast, e, Tal, e, postanowił ruszyć z kopyta na swojego przeciwnika. F cztery. Kierunek bardzo zły. Tak, tutaj czarne odpowiedziały ruchem skoczek E cztery, już pojawiają się jakieś zagrożenia na tej przekątnej, ale biały konsekwentnie posunięciem F pięć dąży do zamatowania swojego rywala. Smysłow spokojnie odchodzi królem na bezpieczną pozycję, a tutaj Tal wykonuje ruch tak jakby to grał jakiś amator, wieża F trzy, czyli chce wszystkimi tutaj mm, siłami zamatować czarnego króla, znaczy nie wszystkimi, dwoma ciężkimi figurami. Goniec C pięć. No tutaj już nie ma y, możliwości odejścia na H jeden z uwagi na widełki, w związku z czym Tal wykonuje ruch król F jeden. No i tutaj Smysłow zupełnie spokojnie wykonuje posunięcie D sześć, ignorując jak gdyby groźby swojego rywala. Po posunięciu F sześć, G sześć, hetman H cztery, no widzimy, plan jest prosty, zamatować czarnego króla. No ale Smysłow bije, bije pionka i stwarza zagrożenie białemu królowi. Zatem król, czy tam białe muszą jeszcze poświęcić jedno tempo na zabezpieczenie się przed tym matem. Nastąpiło król E dwa. Czarne wykonują ruch hetman D cztery, wieża H trzy. Może Smysłow nie zauważy, tak? Ale Smysłow wykonał ruch hetman F dwa, wymuszając wymianę hetmanów, no i okazuje się, że pozycja białego jest całkowicie przegrana. Nie ma ataku i w zasadzie nie ma niczego. Po wieża H cztery to już jak gdyby była taka czysta realizacja przewagi, przy czym bardzo piękna. Po posunięciu goniec H sześć Smysłow się nie patyczkował, wziął pionka, poświęcił jakość, ale i tak jego pozycja jest całkowicie wygrana z uwagi na parę gońców, dwa pionki za jakość, jeszcze groźby, które tutaj widzimy. Zatem no, partia jeszcze trwała kilka posunięć, ale Smysłow pięknie zrealizował swoją przewagę.
Takich przykładów można by mnożyć w nieskończoność, ale myślę, że sedno tej lekcji jest już dla Was jasne. Zasada jest prosta. Najpierw mobilizacja, dopiero potem zaczynamy szarpać szynkę jak reksio. Jeśli podobał Wam się film, zostawcie proszę komentarz i lajka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.